Czy kiedykolwiek czułeś, że twoja dobroć jest niewidzialna, a może gorzej, że inni traktują ją jak coś oczywistego? Jeśli tak, nie jesteś sam. W świecie, gdzie serce i intencje schodzą na drugi plan, prawdziwa hojność często spotyka się z obojętnością. Od dziecka uczono nas: pomagaj, dziel się, oddaj, jeśli możesz. Dorastaliśmy z przekonaniem, że czynienie dobra to najwyższa cnota. Ale co, jeśli ta dobroć staje się pułapką? Współczesność to trudne miejsce dla ludzi wrażliwych. Zamiast wdzięczności hojność często sprowadza na nas zmęczenie i poczucie bycia wykorzystywanym. Im więcej dajesz, tym mniej otrzymujesz. I nie chodzi tu tylko o pieniądze czy czas, lecz o coś znacznie cenniejszego – twoją energię, twoje wewnętrzne poczucie spokoju. Stoicyzm przypomina, prawdziwa siła to nie tylko pomaganie, ale także umiejętność ochrony własnych granic. Dlatego dziś wspólnie odkryjemy 10 nieoczywistych zagrożeń nadmiernej dobroci i 4 zasady stoickiej filozofii, które pomogą Ci odzyskać równowagę. Jak mawiał Marek Aureliusz, nie pozwól, by inni kształtowali twój charakter swoimi oczekiwaniami. Jeśli twoja życzliwość bywa ignorowana, to nie znaczy, że robisz coś źle. To znaczy, że nadszedł czas, by działać inaczej. Przestań wypalać się dla świata, który nie widzi, jak jasno świecisz. Nadmierna dobroć może sprawić, że inni zaczną postrzegać cię jako słabego. Choć stoicyzm uczy nas siły wewnętrznej i samokontroli, nadmiar gotowości do pomocy może zniekształcić twój obraz w oczach innych. Gdy zawsze jesteś dostępny, gdy nigdy nie odmawiasz, stajesz się kimś, kogo traktuje się nie z wdzięcznością, lecz jak narzędzie do załatwiania spraw. Granica między życzliwością a samozatraceniem jest cienka. Wyobraź sobie, że nieustannie zgadzasz się na wszystko. Na początku budzi to sympatię, ale z czasem ludzie przestają cię szanować. W ich oczach stajesz się tym, co zawsze pomoże, a nie tym, kogo warto słuchać. Kluczem do zmiany tej dynamiki jest umiejętność mówienia nie. Powiedz nie stanowczo, ale uprzejmie. Stań się osobą, która ceni swój czas i traktuje siebie z szacunkiem. Granice nie są oznaką egoizmu, lecz zdrowej miłości do siebie. Gdy zaczniesz ich bronić, zmienisz sposób, w jaki inni cię postrzegają. Nie będziesz już tym dobrym, ale kimś, kto zasługuje na uznanie. Jak mawiał Epiktet, To nie okoliczności czynią nas tym, kim jesteśmy, lecz nasza reakcja na nie. Odmawiając, nie ranisz innych, dajesz im szansę na wzrost i odpowiedzialność. Każde twoje nie jest deklaracją wewnętrznej siły. Przestań się bać, że ktoś się obrazi. Ten, kto cię naprawdę szanuje, zrozumie, a kto nie zrozumie, nie był wart twojej dobroci. Jednym z najcichszych zagrożeń nadmiernej dobroci jest to, że przyciąga nie tych ludzi, których powinna. Stoicka mądrość mówi jasno, jaki jesteś, takich ludzi przyciągasz. Gdy emanujesz spokojem i harmonią, przyciągasz osoby podobne, szanujące, wdzięczne, uczciwe. Ale jeśli twoje serce stale otwarte, a usta nigdy nie znają słowa nie, stajesz się magnesem na tych, którzy szukają tylko tego, co mogą zabrać. Wyobraź sobie człowieka, który nigdy nie odmawia, zawsze gotów pomóc, zawsze dostępny. Początkowo to budzi szacunek, ale potem inni zaczynają się przyzwyczajać. Zamiast budować relacje, biorą i biorą więcej. Nie dlatego, że są źli, lecz dlatego, że nie widzą granicy. Twój brak ograniczeń staje się ich zaproszeniem do nadużyć. Musisz nauczyć się zauważać, kiedy dajesz za dużo. Gdy to zrobisz, otwierasz przestrzeń dla tych, którzy widzą twoją wartość i chcą coś dać w zamian. Prawdziwa relacja to droga dwukierunkowa, nie autostrada w jednym kierunku. Buduj więzi z tymi, którzy szanują twoją obecność, a nie tylko korzystają z twojej pomocy. Seneka pisał, nie wszystko, co daje się łatwo, jest wartościowe. Twoja dobroć ma wartość, ale tylko wtedy, gdy nie prowadzi do samozniszczenia. Dając, zadawaj sobie pytanie, czy ta osoba widzi mnie, czy tylko to, co może ode mnie otrzymać. Jeśli odpowiedź cię niepokoi, czas postawić granicę. I pamiętaj, ta granica to nie mur, lecz drzwi z klamką po twojej stronie. Kiedy twoje życie zaczyna kręcić się wyłącznie wokół cudzych potrzeb, tracisz kontakt z samym sobą. Stoicyzm przypomina, najpierw poznaj siebie, zanim oddasz się innym. Gdy nieustannie służysz, zapominasz, czego naprawdę chcesz. Twoje pragnienia, marzenia, nawet lęki toną w hałasie cudzych problemów. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że robisz coś pięknego. Jesteś wsparciem, opoką, ratunkiem.
Ale co dzieje się, gdy wracasz do domu, gdy wreszcie zapada cisza? Wtedy wracają te emocje, które próbowałeś zagłuszyć. Frustracja, smutek, pustka. To sygnał, że gdzieś po drodze zgubiłeś siebie. Nie chodzi tu o egoizm. Chodzi o troskę o własne istnienie. Jeśli nie będziesz karmić swojego wnętrza, nie będziesz mieć siły karmić innych. Gdy zaniedbujesz siebie, twoje dawanie staje się ciężarem, nie darem. Musisz się zatrzymać i zapytać, czego naprawdę potrzebuję, czego mi brakuje. Epiktet mówił, nie można czynić dobra innym, nie będąc samemu w równowadze. Dlatego następnym razem, gdy znów poczujesz przymus, by ratować czyjeś życie, spójrz w głąb siebie. Czy nie uciekasz w pomaganie, by nie stawić czoła własnym trudnościom? Czasem największym aktem odwagi jest zmierzenie się z własną ciszą. Ustalając granice, nie tylko chronisz siebie, dajesz światu najlepszą wersję siebie. Spokojną, uważną i świadomą. A taka pomoc jest nie tylko skuteczna, ale i prawdziwa. Wpadnięcie w pułapkę nieustannego dawania to jak próba napełnienia oceanu jedną kroplą. Na początku wydaje się to szlachetne, wręcz heroiczne, ale z czasem ta heroiczność przekształca się w ciche cierpienie. Stoicyzm podpowiada, cnota to złoty środek, nie skrajność. A nadmierna hojność to właśnie skrajność. Kiedy bierzesz na siebie zbyt wiele, odbierasz innym szansę na rozwój. Gdy zawsze jesteś tym, który rozwiązuje problemy, inni przestają szukać własnych rozwiązań. Zatrzymujesz ich w miejscu, choć twoim celem było pchnięcie ich naprzód. Twoja pomoc staje się kulą u nogi i dla nich, i dla ciebie. Ludzie mają naturalną skłonność do wybierania drogi najmniejszego oporu. Jeśli jesteś zawsze dostępny, zawsze gotowy, szybko staną się od tego zależni i choć nie mówią tego wprost, ich zachowanie jasno pokazuje, po co mam się starać, skoro on i tak wszystko za mnie zrobi. To nie tylko niesprawiedliwe, to wyczerpujące. Seneka trafnie zauważył, prawdziwa hojność to dawanie tego, co potrzebne, nie tego, co żądane. Czasem największym darem, jaki możesz komuś ofiarować, jest przestrzeń do samodzielnego działania. Nie rób wszystkiego za innych, daj im szansę sięgnąć po własną siłę. Nie chodzi o to, by przestać pomagać. Chodzi o to, by pomagać mądrze, z serca, ale z głową. Twoja energia jest cenna, twój czas nieodnawialny. Nie rozdawaj ich każdemu, kto wyciąga rękę.
Naucz się rozpoznawać, kiedy pomoc jest rzeczywiście potrzebna, a kiedy staje się wygodnym nawykiem innych. To właśnie w tym rozpoznaniu rodzi się prawdziwa mądrość. Paradoksalnie, nadmiar dobroci może wzbudzać nieufność. W świecie, gdzie intencje często bywają ukryte, bezinteresowność może zostać odebrana jako gra pozorów. Ludzie przyzwyczajeni do układów i kalkulacji zaczynają się zastanawiać, dlaczego on jest aż tak miły, co z tego będzie miał. Stoicy uczą nas żyć w zgodzie z własnymi wartościami, niezależnie od tego, jak zareaguje otoczenie. Naszym celem nie jest uznanie, lecz spójność wewnętrzna. Jednak rzeczywistość bywa brutalna. Zbyt wielka uprzejmość może wydać się podejrzana, szczególnie tym, którzy wielokrotnie spotkali się z fałszywą życzliwością, skrywającą manipulację lub interes. To nie znaczy, że masz przestać być dobry. Znaczy to, że powinieneś być przejrzysty. Nie ukrywaj swoich motywów, nie rób dobra w cieniu. Pozwól swoim czynom mówić jasno o twoich intencjach. Nie musisz nikomu się tłumaczyć, ale możesz pokazać, że twoja pomoc to nie strategia, lecz wyraz charakteru. Marek Aureliusz pisał: nie szukaj chwały, bądź jej godny. Niech twoje działania będą ciche, ale pełne prawdy. Pamiętaj, że prawdziwa cnota nie potrzebuje świadków, a zaufanie to owoc czasu i konsekwencji. Jeśli twoja dobroć jest autentyczna, z czasem przełamie każdy mur podejrzeń. Nie rezygnuj ze swojej natury tylko dlatego, że inni jej nie rozumieją. Stoik nie dopasowuje się do świata. On trwa przy tym, co słuszne. I choć na początku może to rodzić dystans, w dłuższej perspektywie właśnie taka autentyczność budzi największy szacunek. Nadmierna dobroć może prowadzić do utraty równowagi, nie tylko w relacjach, ale i w samym sobie. Gdy dajesz zbyt dużo, nie zostaje już nic dla ciebie. Zaczynasz czuć się pusty, zmęczony, jakbyś żył tylko po to, by spełniać cudze potrzeby. W takich chwilach pojawia się ryzyko próba zapełnienia tej pustki czymkolwiek – jedzeniem, ekranem, rozrywką, nawet uzależnieniami. Stoicy przestrzegają przed utratą wewnętrznej harmonii. Epiktet mówił: ten, kto nie panuje nad sobą, będzie niewolnikiem rzeczy.
Gdy wypalasz się dla innych, sam wchodzisz w rolę ofiary i choć z zewnątrz wyglądasz na pomocnego, w środku toczysz własną walkę o przetrwanie. Czasem to otoczenie daje nam pierwsze sygnały. Bliscy zauważają, że jesteśmy wyczerpani, że coś w nas przygasło, ale łatwiej zignorować te głosy niż przyznać, że dzieje się coś niedobrego. Stoicka droga polega na odwadze spojrzenia prawdzie w oczy, bez dramatów, bez wymówek, po prostu z pokorą i odpowiedzialnością. Jeśli ktoś z troską mówi ci zwolnij, odpocznij, zatroszcz się o siebie, nie traktuj tego jako krytyki, traktuj to jak lustro. Może nadszedł czas, by ponownie ustawić priorytety, by przemyśleć, czy twoje tak dla innych nie jest zbyt częstym nie dla ciebie? Ostatecznie, jak pisał Seneka, ten, kto nie potrafi powiedzieć sobie dość, nie znajdzie nigdy spokoju. Przyznanie, że coś nas przerasta, to nie słabość. To pierwszy krok ku sile, prawdziwej, dojrzałej, zakorzenionej w samoświadomości, a od niej zaczyna się każda dobra zmiana. Być może jesteś osobą, do której wszyscy przychodzą po pomoc, gdy świat wali się im na głowę. Czujesz się wtedy potrzebny, ważny, ale potem cisza. Nikt nie zaprasza cię na wspólne chwile radości, nikt nie myśli o tobie, gdy nie chodzi o problem do rozwiązania. Jakbyś istniał tylko wtedy, gdy ktoś potrzebuje ratunku. To bolesne odkrycie. Uświadamiasz sobie, że dla niektórych jesteś nie człowiekiem, lecz funkcją, pomocnikiem, narzędziem. Stoicyzm nie nakazuje nam odcinać się od emocji. Przeciwnie, uczy nas je rozumieć. I właśnie to zrozumienie pozwala nam dostrzec, że nie wszystkie relacje są równe. Niektóre są wygodne tylko dla jednej strony. To moment, w którym warto zadać sobie pytanie, czy jestem lubiany za to, kim jestem, czy za to, co robię dla innych? To rozróżnienie może zaboleć, ale jest niezbędne, bo tylko dzięki niemu jesteśmy w stanie odróżnić więzi autentyczne od tych, które karmią się naszą gotowością do poświęceń. Mądrość stoicka zachęca. Zadbaj o to, by twoje relacje opierały się na wzajemności, nie na jednostronnym oddaniu. Nie oznacza to, że masz być zimny czy odmawiać pomocy.
Oznacza to, że warto obserwować, kto wraca nie tylko wtedy, gdy czegoś chce, ale i wtedy, gdy po prostu chce być z tobą. Dla ciebie, nie dla twojej dostępności. Odważ się postawić granice tam, gdzie czujesz się wykorzystywany, a tam, gdzie czujesz równowagę, pielęgnuj tę więź. W ten sposób zaprosisz do swojego życia ludzi, którzy widzą w tobie człowieka, a nie zasób. To nie tylko zgodne ze stoicyzmem, to zgodne z szacunkiem do samego siebie. Najtrudniej jest postawić granice tym, których kochamy. Bliscy, rodzina, przyjaciele to przecież ci, którym chcemy dawać najwięcej. Ale właśnie w tych relacjach najłatwiej się zatracić. Boimy się, że odmowa zrani, że zostaniemy uznani za samolubnych, że przestaniemy zasługiwać na miłość. Jednak stoicyzm mówi wprost: miłość bez granic staje się obowiązkiem, nie wyborem. Prawdziwa troska nie polega na całkowitym poświęceniu siebie. Polega na mądrym dzieleniu się tym, co mamy, z zachowaniem szacunku dla własnych zasobów. Twoje nie może być bardziej wartościowe niż 1000 wymuszonych tak. Nie chodzi o to, by zamknąć się w sobie. Chodzi o to, by nie dawać więcej, niż jesteśmy w stanie udźwignąć. Jeśli ktoś prosi cię o cały tydzień pomocy, a ty masz siły tylko na jeden dzień, powiedz to spokojnie, z szacunkiem, nie z wyrzutem, nie z poczuciem winy. Twoje ograniczenia są równie ważne jak potrzeby innych. Seneka przypominał, pomoc, która wyczerpuje dawcę, nie jest cnotą, lecz szaleństwem. Dlatego ucz się mówić nie z miłością. Nie jako bunt, lecz jako wyraz dojrzałości. Twoi bliscy mogą początkowo tego nie zrozumieć, mogą się nawet obrazić, ale jeśli relacja jest zdrowa, z czasem to docenią, a jeśli nie jest, być może już dawno wymagała przebudowy. Granice nie niszczą relacji, granice je ratują. Dzięki nim przestajesz być wiecznie zmęczonym opiekunem, a stajesz się człowiekiem, który daje z pełni, a nie z resztek. A to, jak uczy stoicka mądrość, jest aktem największej odwagi i odpowiedzialności. Czas to jeden z najcenniejszych darów, jakie otrzymaliśmy, a jednak tak łatwo go oddajemy. Umawiamy się na spotkania, które nic nie wnoszą. Reagujemy na każdą prośbę, jakby była pilna.
Zgadzamy się na zobowiązania, które wcale nie są nasze. I zanim się obejrzymy, dzień się kończy, a my nie zrobiliśmy nic, co naprawdę miało dla nas znaczenie. Stoicy mówią, szanuj swój czas, bo to jedyna rzecz, której nie możesz odzyskać. Jeśli czujesz, że życie przecieka ci przez palce, zatrzymaj się. Zadaj sobie pytanie, czy to, na co poświęcam swoją uwagę, zasługuje na nią? Czy ta godzina, ta rozmowa, ta pomoc mają wartość również dla mnie? Seneka pisał, nie chodzi o to, że mamy za mało czasu, marnujemy zbyt wiele z niego. Naucz się mówić nie rzeczom drugorzędnym, by powiedzieć tak temu, co naprawdę ważne. Naucz się odmawiać z uśmiechem, nie z gniewu, ale z poczucia priorytetu. Twój dzień to twój dom, nie wpuszczaj do niego każdego. To nie oznacza zamknięcia się na innych. Oznacza otwarcie się na życie, które naprawdę ma znaczenie. Gdy chronisz swój czas, chronisz swoją energię, a gdy chronisz swoją energię, stajesz się lepszym człowiekiem dla siebie i dla innych. Bo lepiej dać mniej, ale świadomie, niż rozdawać siebie w kawałkach. Na koniec stań przed lustrem i spójrz sobie w oczy. Czy twoja dobroć buduje, czy wypala, czy dajesz z siły, czy ze zmęczenia? I najważniejsze, czy ty sam czujesz się równie ważny jak ci, którym pomagasz? To nie świat musi cię docenić. To ty musisz nauczyć się doceniać siebie. A teraz zatrzymaj się na moment i odpowiedz szczerze, czy twoja dobroć to wybór, czy obowiązek?